Hej Sup Yogis, tu Daria. Witam Was serdecznie na kolejnej praktyce z cyklu Get Ready for the S U P Season. Dzisiaj nasza praktyka skupi się na mocnych barkach, więc trochę się wzmocnimy, ale spokojnie, każdy z Was da radę. Pamiętajcie, że nasze praktyki możecie wykonywać w jakiej chcecie kolejności, więc jeżeli dopiero dzisiaj zaczynasz, to nie ma problemu. Następnie możesz tworzyć inne praktyki. Na początku zaczniemy od obrotów głową, więc kręcimy parę razy głową w lewo i w drugą stronę. Mocno tył głowy w tył, następnie broda do mostka. Zostajemy z głową w centrum. Następnie trochę pracy na nasze ramiona i barki. Weź lewą rękę, przyciągnij do siebie prawą ręką, złap pod łokciem i przyciągnij rękę do siebie. Proste plecy. Wydech puszczamy z wdechem, prawa, lewa ręka do góry, łapiemy za łokieć i dłoń kierujemy między nasze łopatki. Pamiętamy, aby cały czas utrzymywać plecy proste. I wydech, druga strona, prawa ręka w przód, lewa przyciąga. Wydech, prawa ręka w górę, łapiemy za lewy łokieć, ciągniemy w dół, ręka między łopatkami. Proste plecy, nie zamykamy się tutaj, otwarta klatka. I wydech. Jeszcze raz, lewa ręka w górę. Możemy sobie ją troszkę naciągnąć. Pamiętamy, żeby łokieć był kierowany w górę, nie do boku. Następnie prawą ręką zataczamy koło, uginamy łokieć i próbujemy złapać się za rękę u góry. Cały czas proste plecy. Wydłużamy kręgosłup. I wydech. Puszczamy. Strzepujemy ręce.
Druga strona. Prawa ręka idzie w górę, możemy lekko sobie ją dociągnąć. Pamiętamy, dłoń pomiędzy łopatkami. Lewa ręka zatacza koło. Uginamy łokieć. Próbujemy złapać się z tyłu na plecach. Pamiętaj, że jeżeli się nie łapiesz, zawsze możesz złapać się za koszulkę albo wziąć jakiś ręcznik, pasek, co tylko masz pod ręką, żeby spróbować połączyć te ręce. Wydech. Puszczamy. Strzepujemy. Następnie ręce idą do boku i zaczynamy małe kółka w przód. Mocne ręce, nadgarstki na wysokości barków i w tył. I ósemeczki. Czyli idziemy kciukiem w przód, otwieramy dłoń, kciuki w tył. I coraz szybciej, już trochę pewnie czuć tutaj barki, ale właśnie o to dzisiaj chodzi. Więc nie poddajemy się, trzymamy cały czas na wysokości naszych barków. Ok, zostajemy w centrum, odwracamy dłonie w górę i uginamy. Uginamy dziewięćdziesiąt stopni, opuszczamy. Uginamy, opuszczamy. Czuć ogień w barkach? Bardzo dobrze. <laughs> O to właśnie chodzi. Każdy w swoim tempie ugina, prostuje. I zostajemy z ugiętymi i skręcamy się do lewej strony. Plecy proste, tyle ile potrafimy, łokcie nie opadają w dół. Wydech, powrót do centrum. Wdech i wydech, druga strona. Oddychamy w pozycji, z wydechem powrót. I teraz powolutku małe ćwiczenie. Jeszcze nasze barki nie opuszczamy. Wydech, łokcie do siebie. Wdech, otwieramy. Wydech, góra. Wdech, dół. Wydech, przód. Wdech do boku. Wydech, góra. Wdech do dołu. I powtarzamy powolutku. Chyba że chcemy troszkę szybciej. Nie ma z tym problemu. I jeszcze trzy, dwa, jeden. I puszczamy. Luz w barkach.
Luzujemy totalnie. Ok, teraz zmieniamy trochę siad. Lewe kolano patrzy w przód, stopa obok pośladka, prawe kolano idzie nad lewe. Staramy się, abyśmy siedzieli na obydwu pośladkach. Jeżeli to niemożliwe i jest tutaj Ci bardzo niewygodnie, to kolano jest bardzo wysoko, zawsze możesz wyprostować nogę z dołu. W tym momencie kolano powinno troszkę opaść w dół. Więc zostajemy w takim ułożeniu lub zawijamy nogę. Nogi są do boków. I teraz ta sama noga, ta sama ręka idzie do przodu, ugięta dziewięćdziesiąt stopni. Następnie druga ręka dołem przechodzi pod nią i zawijamy z przodu. Wdech. Unosimy nadgarstki w górę, barki cały czas są w dole. Wydech, zaokrąglamy plecy. Chowamy się. Wdech, góra i wydech. Wdech i wydech. Rozplątujemy i zamieniamy nogi. Tym razem prawa noga jest na dole, lewa nad nią. Pamiętaj, że zawsze możesz wyprostować nogę z dołu, jeżeli czujesz tu dyskomfort. Jeżeli masz zaplecione obydwie nogi, pamiętaj, że siedzimy na obydwu pośladkach. Lewa noga u góry, lewa ręka w przód, prawa przechodzi pod spodem i z wdechem unosimy ręce w górę i wydech, zaokrąglamy się. Wdech góra i wydech. Ostatni raz wdech góra i wydech. Rozplątujemy. Rozplątujemy też nogi, odkładamy stopy na matę i na chwilę przechylamy kolana w prawo, w lewo. I przechodzimy do pozycji stołu. Pamiętaj o ułożeniu, czyli nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami, nogi na szerokość bioder, ręce na szerokość ramion. I na razie zataczamy koła naszym kręgosłupem. Mocno opadamy w dół, a następnie wyciągamy się w górę. I w drugą stronę. Prawdopodobnie w drugą może być mniej wygodnie.
Następnie zadzieramy palce u stóp, przechodzimy do psa z głową w dół. Pamiętaj, że zawsze możesz mieć ugięte kolana. Ważne, żeby były proste plecy. Uginamy raz prawą, raz lewą nogę, żeby troszkę się tutaj rozruszać w naszym psie. Następnie zostajemy w bezruchu w psie i będziemy dalej maltretować nasze barki. Teraz będziemy robić taką pompkę z psa z głową w dół. Czyli będziemy próbować przechodzić głową przed linię naszych dłoni, a na, łokcie będą rozszerzać się do zewnątrz. Czyli pierwsza próbna. Schodzimy, nie, nie zmieniamy tutaj ułożenia naszych nóg, one cały czas są w górze, nie opadamy biodrami w dół. Schodzimy głową w przód i wychodzimy w górę. I jeszcze trzy. Raz, dwa i trzy. Wydech, odłóż kolana i pozycja dziecka, odpoczynek, ręce wzdłuż tułowia. Mocna praca barków. No więc odpoczywamy. Następnie unieś się, siądź na piętach i będziemy przechodzić do pozycji delfina, dalej skupiać się na wzmacnianiu naszych barków. Więc odłóż ręce przed ramiona na matę. Ręce mogą być równolegle do siebie, ale jeżeli się zejdą dłonie do środka, nic się nie stanie, ale staramy się, żeby one jednak były do siebie równolegle. Pamiętaj, żeby tutaj był kąt dziewięćdziesiąt stopni, żebyśmy nie robili czegoś takiego. I co na początek? Na początek puszczamy łopatki, następnie mocno robimy tak, żeby łopatki rozeszły się na zewnątrz, ramiona tutaj mocno działają, zadzieramy palce u stóp i unosimy pośladki w górę. Patrzymy między nasze dłonie, gdzieś tą okolicę i powolutku podchodzimy sobie coraz bliżej. Nogi mogą być ugięte, one nie muszą być proste. I zostajemy na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech odkładamy i pozycja dziecka.
Następnie unosimy się, przechodzimy do psa z głową w dół. Z wdechem przejdź do przodu maty, popatrz przed siebie, wydech, skłon i z wdechem wyjście w górę i samasthiti. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, popatrz przed siebie, proste plecy. Wydech, deska. Następnie przechodzimy na deskę boczną z lewą ręką, czyli z wdechem prawa ręka w górę. Możesz dać tu prawą nogę do przodu lub jedną na drugą. Wydech, przechodzimy na przedramię ręki prawej, czyli deska boczna na prawej ręce, z wdechem lewa ręka w górę. Wydech ponownie, deska na lewej ręce. Wdech, prawa ręka w górę. Wydech, odkładamy ręce, wysoka deska, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Z wdechem lewa noga w przód. Zostajemy na palcach, nogi z tyłu. Wdech, ręce w górę. Wydech. Splatamy dłonie z przodu, tak jak na początku praktyki. I wdech. Jeszcze raz unosimy dłonie w górę. Z wydechem skręcamy się w prawą stronę. Puszczamy nasze ręce. Łapiemy dłonie z tyłu w koszyczek. Wdech. Prostujemy łokcie. Wydech. Zejście w dół. Z wdechem wyjście w górę. Luzujemy ręce. Łączymy dłonie z przodu na mostku. Następnie rotujemy lekko stopę prawą do zewnątrz i schodzimy do prawej nogi. Unosząc lewą stopę w górę, proste plecy. Zostajemy.
Wdech, wyjście w górę. Możemy sobie pomóc dłońmi, jeżeli jest ciężko. Następnie skręcamy się do high lunge, lewa noga z przodu, z tyłu stopa na palcach, wdech, ręce w górę. Wydech, dłonie wracają na matę. Pies z głową w dół. I nasz delfinek. Uginamy łokcie. Podchodzimy sobie i tym razem unosimy lewą nogę w górę. I zostajemy na trzy, dwa, pamiętaj, nie leć do przodu. Jeden. Opuszczamy. Wracamy do psa z głową w dół. Z wdechem przejdź do przodu maty. Popatrz przed siebie, wydech, skłon. Wdech, wyjście w górę. Samastitihi. Druga strona, wdech. I wydech, skłon. Wdech, popatrz przed siebie, proste plecy. Wydech, deska. I tym razem zaczynamy od prawej dłoni. Prawa dłoń na środek, z wdechem, lewa ręka w górę. Wydech, powrót. Na przedramię lewej ręki. Wdech, prawa ręka w górę. Wydech, powrót na prawą rękę. Deska boczna. Lewa ręka w górę. Z wydechem deska na obydwu rękach i chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Prawa noga w przód. Zostajemy na palcach, nogi z tyłu. Z wdechem unieś ręce w górę. Wydech. Skrzyżuj swoje ręce. Wdech. Unieś dłonie. I zwracamy się tym razem w lewą stronę. Ja będę przodem może do Was. Będzie troszkę wygodniej. Puszczamy dłonie. Łapiemy się w ręce w koszyczek. Prostujemy łokcie. Wydech. Skłon. Wdech, wyjście w górę. Łączymy dłonie na mostku. Lewa stopa, palce do zewnątrz i schodzimy tym razem do lewej nogi. Unosimy palce u stopy prawej. Proste plecy. Z wdechem powrót do góry.
I schodźmy znowu na prawą nogę z przodu. Wdech, ręce w górę. Wydech, dłonie wracają na matę. Pies głową w dół. I ponownie nasz kochany delfin. Odkładamy przed ramiona. Podchodzimy do przodu. I tym razem prawa noga w górę. Zostajemy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. Odkładamy. Wracamy do psa z głową w dół. Odkładamy kolana. Pozycja dziecka. Odpoczynek. Następnie połóż się na brzuchu, rozłóż ręce do boków. Próbujemy sięgnąć lewą stopą do prawej dłoni. Zostajemy na chwilkę. Oddychamy, otwieramy tutaj nasze ramię. I druga strona, tym razem prawa, stopa do lewej ręki. I wydech, powrót. I już zapraszam Was na plecy, żebyście się położyli i wykonali już w własnym zakresie szawasanę. A ja już za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień albo już na wodzie. <laughs> Pa!